Oświadczenie życia i wolności. Ja z nazwiska nadanego mi przez rodziców, Robert Adamus, oświadczam, iż jestem człowiekiem wolnym. Iż oświadczam, iż jestem człowiekiem żywym. Jako ojciec synów, mężczyzn żywych oraz kobiety żywej, żyję zgodnie z prawem naturalnym. W prawie naturalnym postępuję i prawem naturalnym staram się żyć oraz postępować względem osób innych. Urodzony zostałem jako istota ludzka, komplementarna i żywa, z pełnym prawem do życia, z pełnym prawem do życia w szczęściu, zdrowiu, tworzeniu, dobrobycie i posiadaniu. Praw tych nigdy się nie zrzekłem i, i nigdy się ich nie zrzeknę. Oświadczam, iż wszelkie moje dobra, nabyte od urodzenia, wszelkie ziemie należne mojemu rodowi, moim rodom, mojemu narodowi, te zagrabione, przywłaszczone przez system oraz obce istoty, obcych ludzi, niezgodnie z prawem naturalnym lub każdym innym niż prawo naturalne, należą tylko i wyłącznie i zawsze należały do mnie, do mojego rodu lub mojego narodu. Do tych wszystkich praw, do wszystkich ziem, tego co w ziemiach, tego co na ziemi oraz tego co nad ziemią, roszczę sobie prawa jako dziedzic po krwi przodków moich, ich przodków i praprzodków, wszelkich moich rodów, mojego rodu i mojego narodu. Nie mam żadnych panów nad sobą. Jestem autonomiczny, komplementarny. Ponadto oświadczam, iż wszelkie moje dobra, ruchomości, nieruchomości oraz wszelkie rzeczy, które są w mojej przestrzeni życiowej, należą tylko i wyłącznie do mnie. Nie należę do żadnej organizacji, żadnego kościoła, żadnego państwa, żadnej sekty, ani innej grupy. Jedyną moją organizacją, do której przynależę, jest mój ród. Wszelkich podpisów, wszelkich umów, wszelkich moich oświadczeń, jako fałszywie ode mnie wyłudzonych przez system, przez pasożytnicze rządy, pasożytniczy rząd, uznaję za niebyłe, nieważne i wszystkie je odrzucam. Oświadczam, iż moje nazwisko i imię, zagrabione mi od urodzenia przez pasożytniczy, pasożytniczy system do wyłudzania wszelkich dóbr i pieniędzy przynależnych mojej osobie, od tej chwili, to jest piętnastego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego rok, oświadczenie złożone w Bolesławcu, przynależą tylko i wyłącznie do mnie. Wszelkie dobra, wszelkie prawa przynależne do tej pory do mojego nazwiska i imienia wykorzystywanego i używanego w formie prawa handlowego i tytułu handlowego należą tylko i wyłącznie do mnie.